Cześć, ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humory. A dziś troszeczkę inaczej, troszeczkę mojego materiału, a nie tylko to, co będę kradł. Jeśli słyszysz natomiast mocne szumy, bardzo, ale to bardzo przepraszam, natomiast są włączone wiatraki, bo jest potwornie gorąco i udusiłbym się przy tym komputerze, gdybym ich nie włączył. Słońce też razi jak cholera, oczy mam przymrużone, masakra po prostu, ale trzeba w końcu coś zrobić swojego, a nie tylko kraść. Na czym będzie polegał ten materiał? Otóż, jak już wcześniej wspomniałem, na przestrzeni kilku lat, jakby nie patrzeć, ukradłem mnóstwo materiałów różnych twórców i oczywiście nie ma czym się chwalić, no nie oszukujmy się. Natomiast ja postanowiłem, że teraz będę troszeczkę robił takiego omówienia różnych tematów, które ukradliśmy. Jeżeli coś tam będziemy oglądać na przykład o Gimperze, no to w tym momencie porozmawiam o tematy, które tam on wyjechał najciekawsze i powiem swoje zdanie tak w skrócie. Jeżeli komuś się nie chce oglądać reakcji, to będzie miał taki skrót tego, co ciekawego się wydarzyło w danym tygodniu, tam dwóch tygodni, to ogólnie po prostu reakcji, które robiłem. Wydaje mi się, że to dobrym pomysłem. Może też być kiepski, bo mogę to po prostu kiepsko zrobić, ale jakby nie patrzeć, może być dobrze. Więc zapraszam serdecznie do słuchania.
Pamiętam uraz przy pierwszym track pliku. Boli chwilę przyznaję wyzbyciu. Gdy jest coś nie tak, to zaczynam od nowa. Po co mam tracić się w szachach mych figur? Trochę jest na liczniku. Czekam na wiadomość, brak miejsca na dysku. Płakać nie będę, maybe see you later. Na szyję chain, a były perły. To, że nie drogie, to kiedyś się zmieni. Nie chcę wywyższać się ani flexować. To nas to różni, zaczynam od nowa. Próbuję dać siebie 100%. Coś blokuje mnie w mojej głowie.
Podoba się? To jest Cysia. A Cysia, proszę Państwa, jest początkującą piosenkarką, raperką, jakby można tak było nazwać. Uważam, że ma talent, jak to jest jej pierwsza piosenka i rozpieprza. Więc moim zdaniem warto ją zasubskrybować. Link w opisie do tego kanału i do tej piosenki, ale również do mojej reakcji będziecie mieli również, ponieważ zrobiłem reakcję. Jeśli chcecie ją obejrzeć, to zapraszam serdecznie. Więc zapraszam cię serdecznie, bo być może będziesz jedną z pierwszych osób, która będzie śledzić przyszłą gwiazdę. Parę dni temu zrobiłem reakcję na film kanału Nie wiem, ale się dowiem, w których jest mówione, tłumaczone, jak dużym problemem jest zdrowie psychiczne mężczyzn w Polsce. Tak naprawdę nie tylko w Polsce, ale skupmy się na naszym kraju i niech nas inne kraje nie interesują. Natomiast podjęli bardzo fajną inicjatywę. Podjęli stworzenia organizacji, która pomoże dla mężczyzn z problemami psychicznymi. A nie oszukujmy się, bardzo dużo mężczyzn w Polsce popełnia samobójstwo. Więc te problemy istnieją. O tych problemach się nie mówi, tych problemów się nie rozwiązuje. A całe państwo, nawet jak ma różne organizacje, które mają rzekomo walczyć z tym, to tak naprawdę nic nie robią, a jedyne co to okradają budżet państwa, nic poza tym. Więc Filar postanowił to zmienić. Kanał Nie wiem, ale się dowiem stworzył właśnie Filar. Próbuje stworzyć Filar, na to potrzebuje oczywiście środków. Więc zapraszam was serdecznie do Patronite'a, gdzie Nie wiem, ale się dowiem zbierają, cały kanał oczywiście, zbierają pieniądze i można ich wesprzeć, nawet 10 złotami. Uważam, że warto, uważam, że musimy jednak jako społeczność troszeczkę pomóc niektórym mężczyznom i zaraz powiem wam moją historię na ten temat. Natomiast link w opisie do zbiórki Patronite'a, Nie wiem, ale się dowiem, możecie go kliknąć. Zapraszam też serdecznie do reakcji, gdzie dowiecie się o wiele więcej na ten temat, albo po prostu do samego filmu, Nie wiem, ale się dowiem, gdzie będziecie mieli w skrócie, bez mojego pierdzielenia. Wszystko jest wytłumaczone, na co, tutaj też jest opisane, na co to pójdzie i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że inicjatywa jest naprawdę, naprawdę ważna. Mam nadzieję tylko, że to nie jest skok na kasę, bo gdzieś tam z tyłu głowy zawsze mam niestety te myśli, że może to nie być wcale pomoc dla mężczyzn, może to być po prostu zwykłe nabijanie pieniędzy, tak jak to robią inne organizacje, jak typu pomocy dla zwierząt i tak dalej. Ostatnio mieliśmy o Diozie. Więc jakby mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że to nie jest scam. Mam nadzieję, że panowie uratują wielu, wielu mężczyzn, którzy sobie po prostu nie radzą. A jest nas, panowie, bardzo dużo. Problemami psychicznymi mężczyzn jakby borykam się i we własnym życiu, jak i w życiu mojej rodziny. Mój najstarszy brat popełnił samobójstwo. Podobnie jak kolega, nie wiem, ale się dowiem, rzucił się pod pociąg, położył się na torach, nie mam pojęcia, jak to zrobił, po prostu przejechał go pociąg. Jego ciało było w takim stanie, że nie można było mieć otwartej trumny, więc nie można było go zobaczyć ostatni raz, chociaż ja i tak osobiście nie jestem zwolennikiem tego, żeby oglądać zmarłych, wolę ich mieć w pamięci i to, jak wyglądali za życia, a nie jak leżą w trumnie. Do tej pory mam troszeczkę, że tak powiem, strach, ponieważ zmuszono mnie do oglądania mojego ojca, który leżał w trumnie i to nie był dla mnie miły widok, to był straszny dla mnie widok. Jeszcze zmuszono mnie, żebym go dotknął, bo inaczej się nie pożegnasz, takie pierdolenie. Natomiast dla mnie ogólne był to szokiem i tak, że mój ojciec nie żyje. Jeszcze zmuszanie mnie do tego, abym go oglądał, dotykał, to było dla mnie wstrząsające. Też wtedy w mojej głowie też nie było łatwo, ponieważ no, miałem myśli samobójcze również, jak pewnie nie wielu, wielu mężczyzn. W pewnym momencie po prostu nie czułem celu w życiu, nie czułem, że cokolwiek osiągnę, nie czułem, że że jestem kimś. Ja też w domu, no patologia była, tak, wcześniej. Natomiast później moja babcia mnie adoptowała i wychowała. Tylko że no, na starość jej też się troszeczkę odkleiło. Moja ciotka mocno gnębiła mnie psychicznie, bo chciała mieszkanie po ojcu, które otrzymałem. To wszystko się tak... No, dużo, to trzeba by było rozmawiać naprawdę, ja bym musiał przedstawić całą moją historię rodziny, natomiast nie było za łatwo, tak? Problemy się moje psychiczne zaczęły już w młodym wieku, ponieważ ja byłem dosyć mocno gnębiony na podwórku. Może nie dlatego, no, albo może i dlatego, ale no nie przelewało się pieniędzmi. Rodziców też nie było praktycznie, mój ojciec był za granicą albo w więzieniu. Moja mama w tamtym okresie po prostu miała już inną rodzinę też, plus no, miała problemy z alkoholem. Oczywiście <laughs> z perspektywy czasu i tego, co później w latach się dowiedziałem, to szczerze mówiąc nie dziwię jej się. Po prostu z pokolenia na pokolenie u nas było alkoholizm na porządku dziennym. I moja mama to przechodziła, później to i rodzina moja, moje rodzeństwo, ja przechodziliśmy. Natomiast no, tu dużo gadać, ale miałem również problemy psychiczne. Problemy, które wydaje mi się, że wyszedłem. Możliwe, że gdzieś tam coś tam z tyłu głowy mojej siedzi. Natomiast aktualnie cieszę się każdą pierdołą, która jest w moim życiu. Cieszę się tym, że mogę siedzieć przed komputerem. Mam dwa monitory i sobie gadam do kamery i cieszę się z tego powodu, ale był okres, w którym naprawdę chciałem popełnić samobójstwo, w którym ciągle mi mówiono, że jestem nikim. Ciągle mi mówiono, że niczego nie osiągnę. Byłem bliski tego, żeby popełnić samobójstwo, natomiast bardzo dużo dało mi to strach przed bólem, strach przed śmiercią, który mnie bardzo długo hamował, więc tych prób samobójczych nie miałem jakoś za dużo, też one były bardzo nieudolne, ponieważ ja się bałem, nie chciałem bólu, więc to też tak było zrobione, wiecie, pirać drzwi. Jeżeli byśmy jeszcze, jeśli bym cofnął się w czasie, mnie, uważam, uratowały gry komputerowe. I to jest pewnie dla niektórych może być śmieszne, jak mogą gry komputerowe ratować, przecież ciągle się słyszało jeszcze w moich latach, jak się chowałem, że gry powodują, że wariaci się rodzą. Otóż gry komputerowe pomogły mi, ponieważ znalazłem cel. Znalazłem cel, który chciałem robić, czyli być dobry w grze. Znalazłem ludzi, którzy grali ze mną i miałem jednak tych znajomych, których troszeczkę brakowało w moim życiu za dzieciaka. I to się tak potoczyło, że ja zamiast myśleć o samobójstwie, zamiast cierpieć we własnych myślach, bo inaczej tego nie nazwę, bo tam się dużo skumulowało. Dziewczyna, zakochałem się nieszczęśliwie w jednej dziewczynie, ona mnie po prostu nie chciała i nie winię jej, absolutnie jej nie winię. Nie każdemu musimy się upodobać, natomiast w tamtym okresie nie rozumiałem, dlaczego nie chce mi dać szansy. Nie rozumiałem, dlaczego ona mnie nie kocha. Po prostu szalałem na jej punkcie i też mnie odjebało. To są właśnie te hormony, to jest takie głupie myślenie. Tego jest tak dużo, tak dużo, w domu było źle, mogłem się myć raz w tygodniu, nie mogłem więcej się myć, ponieważ pieniędzy nie było, wiecznie awantury o te pieniądze. Jeść też nie mogłem ile chciałem, bo trzeba było jednak tak, żeby starczyło na dłuższy okres czasu. Oczywiście ja tutaj nie winię mojej babuni, nie winię jej z racji tego, że ona bardzo się starała mnie wychować, jestem jej bardzo wdzięczny, ona mi dużo przekazała dobrego, natomiast w pewnym okresie, kiedy zaczęła już chorować i na głowie już nie było tak dobrze, przestała już myśleć i funkcjonować praktycznie samodzielnie, bardzo była podatna na manipulacje. Winię moją ciotkę, która się wpieprzyła w to wszystko i zaczęła jej gadać, że jestem najgorszy i tym podobne. Co odbijało się na mnie, ponieważ codziennie słyszałem, że jestem do niczego, niczego nie osiągnę, że wtedy byłem też grubszy, więc obrażanie było dla mnie na porządku dziennym, nie dość, że przez rówieśników, z którymi już trzeba było jeszcze bić, co prawie niemalże codziennie, to jeszcze przez rodzinę. No, miałem dość ogólnie w pewnym momencie, miałem dość. Myślałem o tym, że będzie łatwiej po prostu, jak mnie nie będzie. Bardzo dużo zacząłem myśleć właśnie o śmierci. Jak tak sobie wspomnę, no to było głupie, głupie myślenie z perspektywy lat i z aktualnego mnie. Zajebałbym sobie liścia, jakbym po prostu i powiedziałbym sobie, ogarnij się, kurwa, i zacznij żyć. Zacznij się cieszyć tym, co masz. Natomiast w tamtym okresie były tylko i wyłącznie czarne myśli. I właśnie gry. Te pierdolone gry mi pomogły. One po prostu no, sprawiły, że miałem cel. Sprawiły, że miałem się do kogo odezwać. Byli ludzie podobni do mnie. Tam byli dużo ludzi, którzy mieli podobne myśli do mnie. Ludzie, którzy też sobie nie radzili. Ludzie, którzy byli gnębieni. Ludzie, którzy nie mieli łatwo w domu. I ja chciałem być dobry w tej grze, więc skupiłem się na tym. Moje myśli samobójcze, jak i ogólnie mroczne myśli i o dziewczynie, i ogólnie po prostu zeszły na drugi plan, bo chciałem zdobywać pieniądze w grze, chciałem zdobywać lepszy sprzęt w grze, chciałem lepiej <laughs> wyglądać w grze. To są takie banały, ale z perspektywy czasu uważam, że to mnie uratowało, bo nie wiem, no nie wiem, co by się ze mną stało, jak sobie przypomnę, przepraszam.
Na live'ach jest jakoś łatwiej o tym myśleć, bo się skupiam też na czacie, a tutaj trochę wspomnień wraca. Trochę wspomnień wraca. Widocznie jeszcze trochę to siedzi we mnie. Jeszcze siedzi troszeczkę we mnie. Te wspomnienia jednak nie da się wymazać, natomiast cieszę się aktualnym życiem. Staram się być naprawdę pozytywny w miarę moich możliwości i cieszyć się każdym najdrobniejszą pierdołą. Ja się cieszę tym, że mogę kolkę sobie się napić, więc jest dobrze, uważam. Dlatego też inicjatywa Filaru uważam, że jest potrzebna, bo co prawda ja sobie poradziłem w wielu aspektach mojego życia sam i pomogły mi komputer i ludzie, z którymi grałem, ale też jakby się zastanowić, nie każdy chyba w to pójdzie i każdy jest do tego stworzony. Są mężczyźni, którzy zostają w tych czarnych myślach cały czas, siedzą w nich cały czas i nie mają żadnego bodźca, który ich wyrwie z tego, wyrwie ich z tej dosłownie studni, którą ciągle, ciągle spadasz i spadasz i spadasz i jest coraz gorzej i coraz głębiej i coraz mroczniej. Więc uważam, że takie rozmowy i możliwość darmowej konsultacji z psychologiem byłaby idealna, ponieważ no nie oszukujmy się, jak jesteś dzieckiem albo, bo to nastolatkowie, ja miałem ten okres w wieku nastoletnim, więc nie wcale to nie są tylko dorośli mężczyźni, to są też chłopcy, i którzy nie radzą sobie z emocjami, nie radzą sobie z własną agresją możliwe, nie radzą sobie z wieloma rzeczami, ale boją się o tym mówić, boją się poprosić o pomoc i tu będą mieli darmową, anonimową pomoc. Uważam, że warto wesprzeć tą inicjatywę. I mam nadzieję, że mi się uda i że uratują wiele istnień, bo nie każdy sobie poradzi sam. Nie każdy da radę po prostu. Dziękuję za wysłuchanie tej historii. Ja troszkę się ogarnę i lecimy z dalszymi tematami. Z takich ciekawszych newsów, które mnie osobiście ucieszyły, no to Tadeusz Duda nie żyje, czyli gościu, który zamordował swoją rodzinę wiatrówką, którą sam stworzył. Jak dla mnie bardzo dobrze. Kogoś może oczywiście to oburzać, co ja mówię. Natomiast ja osobiście uważam, że takiego człowieka to dla mnie to nie jest człowiek, to jest po prostu gorzej niż zwierzę, bo zwierzę to idzie instynktem. Ten człowiek był rozumny i on po prostu pozabijał ludzi, niewinnych ludzi, pozbawił rodziców nowonarodzonego praktycznie dziecka. Wydaje mi się, że nie zasługiwał na to, by żyć. I kwestia jest taka, że ja osobiście z perspektywy tego wszystkiego, to ja bym wolał, żeby on żył i pracował w jakiejś kopalni, zarabiał pieniądze i następnie, oczywiście pod nadzorem, bo to więzienne by było, zabrano by mu prawa człowieka, uważam, że tak powinno się robić z takimi mordercami. Zabieramy prawa człowieka, wysyłamy do najcięższych robót, jakieś kopalnie, jakieś inne rzeczy. Pieniądze zdobyte z tego idą na jego utrzymanie, a reszta nie idzie na niego, tylko idzie na rodziny poszkodowanych. W tym wypadku by na tego dziecko by było odkładane. Natomiast zabił się prawdopodobnie, nie wiem dokładnie, czy się zabił, czy zabito go, ale raczej się zabił. Takie są teraz informacje, które mówią, że on się po prostu popełnił samobójstwo. Pewnie nie widział sensu ucieczki. Natomiast ja osobiście uważam, że to jest dobra, ponieważ po pierwsze nie musimy go utrzymywać z podatków polskich, to jest pierwsza rzecz. Druga, ten kutas po prostu nie żyje i nie będzie żył sobie w luksusie w więzieniach, a nie oszukujmy się, każdy się sra o więzienie takie straszne i tak dalej. Tam w większości ludzie tylko tyją i po prostu nic prawie nie robią, żyją sobie normalnie, mają pracę, kupują sobie normalne jedzenie, tam są normalne sklepy, przecież to jest jakiś obłęd. Dostałby ile? 25 lat? Możliwe, że dożywocie by dostał, ale dostał i by se żył. A uważam, że nie zasługuje na to, by żyć, więc to mnie cieszy. Parę dni temu obejrzałem, w sumie dosyć często oglądamy filmy Klepsydry, ale parę dni temu był film o Ewie Makówce. Materiał ten, oczywiście poprzednie materiały, które możecie sobie oczywiście obejrzeć u niego, no to no nie oszukujmy się, były dobre. Punktowały ją, pokazywały hipokryzję, jej oszustwa, zwykłe okradanie widzów, jej debilne wręcz zachowanie i brak poszanowania własnych rodziców wręcz. Były dobre, te materiały były dobre, były fajne, natomiast ten materiał, który obejrzeliśmy, ostatni o Ewie Makówce, jest po prostu kiepski. Jest to materiał tak przesadnie czepiający się, że 90% tego materiału bym usunął i zostawił jedynie rozmowę z tym chłopakiem. To jest takie już podkręcanie takiej śruby, doczepianie się naprawdę nic nieznaczących pierdół, które w większości z nas, nie oszukujmy się, proszę państwa, robimy dokładnie to samo. Gdzie nie wchodzicie z psem, jak macie zakaz psa w danym jakimś tam osiedlu czy coś, czy wy nie przechodzicie z tym psem przez to osiedle? No proszę was, jak wy mi chcecie powiedzieć, że na przykład idziecie naokoło, bo akurat przez ten pierdolony park nie można wejść z psem, to jestem w stanie wam nie uwierzyć w to i uważam, że w chuja robicie. Więc w mojej ocenie ten film był tak mocno czepialski, tak doprzesadnie dokręcający śrubkę, że był po prostu kiepski. Natomiast zostawiłbym rozmowę z tym chłopakiem, czy tam dziewczyną, już nie pamiętam. Zostawiłbym tą rozmowę i... No bo wiadomo, jeżeli ona naprawdę gnębi tego chłopa, czy tam dziewczynę, już nie pamiętam dokładnie, to chyba chłop był. Jeżeli on chłop był, bo ona się tam go czepiała, że jest mało męski i tak dalej. No jest, no to akurat fakt. Natomiast jeżeli ona rzeczywiście go gnębi i straszy go sądami, no to fajnie, że zrobił Klepsydra taki ruch, że chce mu pomóc, że chce go wesprzeć. Natomiast on No nie oszukujmy się, wydaje mi się, że taki święty nie jest. Tam widziałem jeszcze komentarze Klepsydry, które tam mówią, że go oglądają i że on wcale taki kolorowy nie jest, że on jest bardzo też toksyczny, że to, że tamto, sramto. Więc jakby zawsze kij ma dwa końce. Ale uważam spoko, dziewczyna próbuje go zgnębić, próbuje go zastraszyć finansowo, on nie ma pieniędzy, Klepsydra chciał mu pomóc. Spoko, ale wydaje mi się, że sama rozmowa i historia tego chłopaka by wystarczyła i nie trzeba było dokręcać śrubki na Ewie, bo to już było po prostu nieprzyjemne. Zostajmy jeszcze przy Klepsydrze, bo jak tamten materiał był dla mnie kiepski i mam prawo wyrazić swoją opinię, tak materiał o Diozie jest tak cholernie mocny, jest tak dobry, że ja uważam, że no fenomenalną robotę odjebał tutaj Klepsydra plus jeszcze tam Koci Tata, o ile dobrze kojarzę. Uważam, że świetnie, że nagłośnił sprawę Diozu. Uważam, że ci ludzie powinni siedzieć. Uważam, że to zwykli mordercy, no nie oszukujmy się, oni zabijają zwierzęta chyba dla przyjemności. Okradają widzów, okradają swoich ludzi tak naprawdę, którzy im zaufali, którzy myślą, że oni ratują zwierzęta i wysyłają swoje ciężko zarobione pieniądze na to, żeby te zwierzęta ratować, a oni ich robią w ciula. Bardzo się cieszę, że nagłośnił tą sprawę. Bardzo się cieszę, że powstał ten materiał. Mega mocny. Polecam wam gorąco obejrzeć oryginał Klepsydra. Jeżeli chcecie natomiast z moim komentarzem, to możecie obejrzeć u mnie na kanale również ten materiał, ale wejdźcie do Klepsydry, zostawcie coś tam po sobie, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, cokolwiek, wspomóżcie Klepsydrę, żeby ten materiał się niósł u niego jak najdalej, bo to jest warte, uważam. To jest bardzo ciekawy temat, to jest temat, który powinien być nagłośniany. To jest straszne, jak oni traktują zwierzęta. Oni dosłownie zabijają te zwierzęta, żeby mieć lepsze materiały, żeby robić lepsze zdjęcia, żeby robić lepsze zbiórki. Zbierają na jedno i to samo zwierzę kilkukrotnie, mimo tego, że nie trzeba, bardzo często te zwierzęta już dawno nie żyją, oni dalej na nich zbierają. To jest straszne, to jest obrzydliwe wręcz. Ci ludzie powinni siedzieć. Uważam, że ci ludzie nie powinni chodzić na wolności. To jest oburzające, że do tej pory oni coś takiego mogli robić. I dla mnie też jest oburzające, jak Klepsydra nam powiedział w filmie, że oni mieli kontrolę, ale ich nie wpuścili. Ja mam takie, że co kurwa? Jak mogą nie wpuścić kontroli? Chyba po to jest ta kontrola, żeby niezapowiedziana wbiła i w dupie mam, czy tobie się to podoba, czy nie. Sprawdzamy w tym momencie jakość przetrzymywania zwierząt, jakość karmienia zwierząt, jakość warunków, w których trzymane są te zwierzęta. A tu co? Dupa. W pleśni, w brudzie, chleb z wodą dla zwierząt dajecie do jedzenia? Wy jesteście pierdolnięci? Ptaki, chleb z wodą?
Chleba nawet ptaki nie mogą jeść. Oni się znają na zwierzęta jak gówno w trzeremblu. Jakby mało tego, robią operacje nie mając absolutnie żadnych praw do robienia tych operacji. Przecież to jest jakiś absurd. Katują tam zwierzęta i nikt nic z tym nie robi? Nagłośnijmy tą sprawę, proszę państwa, nagłośnijmy tą sprawę, wejdźcie do Klepsydry, zostawcie tam łapkę w górę, zostawcie komentarz, niech to się niesie, udostępniajcie ten materiał. Po prostu. A jak chcecie z moim komentarzem, zapraszam również do mnie. Linki w opisie, w komentarzu też zostawiam komentarz swój pod tym filmem, który aktualnie oglądacie i tam są czasy, w których ja mówię danej sytuacji i macie od razu link do i materiału, i kanału, o którym mówimy, i do mojej reakcji, więc zapraszam serdecznie, możecie kliknąć i tam się zagościć. Z takich ciekawszych filmów, które jeszcze oglądaliśmy, znaczy ciekawszych, dużo było ciekawych tematów, ale nie będę chciał ich wszystkich dać w jednym materiale, bo ten materiał by strasznie długo trwał. Wypowiem się więc króciutko. Oglądaliśmy sobie różne kryminały, tak? No i to, co mi wpadło w pamięć, może dlatego, że ja graczem jestem i tak mnie troszeczkę to ruszyło, tknęło delikatnie, no to materiał ten, który aktualnie widzicie na ekranie i jest to reakcja na materiał, gdzie gościu zabił swoją rodzinę, ponieważ nie chciał ich zawieść, bo mieli na niego, no mieli bardzo mocne oczekiwania wobec niego, miał osiągnąć sukces, być kimś, a gościu po prostu grał sobie w gry i miał w dupie wszystko. I żeby ich nie rozczarować, to ich zabił i to było dla mnie takie... I chwalił się tym na Discordzie, ja często używam Discordu, więc coś takiego to w ogóle dla mnie jest niepojęte. Więc to był bardzo ciekawy materiał, gorąco polecam obejrzeć reakcję bądź oryginał, który też macie oczywiście w opisie oraz w komentarzu, który przyczepię pod tym filmem, więc proponuję obejrzeć, bo ciekawa historia, ciekawy materiał, pokazujący tak naprawdę, no co mogą zrobić, co może zrobić zbyt duża presja na danego człowieka, jak mocno może wpłynąć na jego psychikę i na tego chłopaka ta presja ogromna wpłynęła kolosalnie. Też kultura sama, bo to Hindus był, kultura sama Hindusów jest też bardzo taka, że zawsze na ciebie wywierają presję, te rodziny są strasznie duże, one zawsze czegoś od ciebie oczekują, nie wiadomo czego. Masz być taki, sraki i owaki, masz być lepszy od rodziców, no bo my nie osiągnęliśmy wszystko, zapieprzamy, żebyś ty miał. To jest straszne i dużo przypomina też i z życia i ogólnie pewnie wielu z was też tak miało, więc to może powodować zbyt duża presja, więc taki pstryczek w nos tak naprawdę troszeczkę rodzicom, żeby może się, jak to jakiś rodzic obejrzy coś takiego, to może też ogarnie, że lepiej nie powodować aż takiej presji psychicznej na dziecku, lepiej go tak nie gnębić psychicznie, bo inaczej zeświruje. No i mamy tutaj ten materiał. Fajny materiał, polecam gorąco obejrzeć, fajna historia, bardzo ciekawa. Okej, jeżeli chodzi o ten materiał, to by było wszystko. Tam jeszcze dużo różnych fajnych, ciekawych tematów było, które można zobaczyć i po prostu zajrzyjcie, sprawdźcie, co was tam interesuje, jakie reakcje i tak dalej, więc to tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i za słuchanie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat takich odcineczków. Czy są spoko do oglądania, czy są kijowe do oglądania, czy coś byście zmienili. No i tyle. Dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się. Miłego dnia wam życzę.